Yo, tu Nero, witam was wszystkich w następnym materiale z gry Tekken Tag Tournament HD. Oczywiście tryb Arcade Mode i kolejna postać, a w zasadzie postacie.
Prototype Jack.
Na pierwszy plan poleci sobie Prototype Jack, a jego partnerem będzie Gun Jack.
Gun Jack.
No, dobra. Pierwsza para do pokonania.
Round one.
Pan od Taekwondo, Baekdo San i Brian. Zobaczymy, jak żołnierzami naszymi pójdzie. Generalnie warto wspomnieć, że pan Prototype Jack jest jednym z najsłabszych tierów. Najsłabszą postacią jest w Tekkenie Tag Tournament pierwszym. Po prostu jego ciosy są dość słabe
You win. Round two.
i
Fight.
ma kilka po prostu słabych mechanik. Nie ma za bardzo zasięgu, słabe panisze, czyli nie może po prostu <laughs> w skrócie tak jakby oddawać za ciosy, karać, coś takiego. W tym momencie próbuję zasadzić takiego bardzo miłego ambloczka, ale coś mi nie wchodzi, <laughs> niestety. Panowie cały czas dają mi w pysia za to, że chcę im wywalić taką konkretną fangę w nochala. Fajne jest to, że obydwa te roboty latają. To jest fajne, podoba mi się, dlatego myślę, że ta drużyna będzie ze sobą idealnie pasować.
One. Fight.
Warto też wspomnieć, że postaram się wykorzystywać właśnie to latanie. Komputer dość często i gęsto łyka to wtedy... Kurczę, no nie weszło, a szkoda. Komputer dość często łyka właśnie to, kiedy sobie latamy. A kiedy upadamy, zadaje to dosyć, dosyć takie dobre obrażenia. <laughs> Myk. O, latanko i myk. I dobitka. Widzicie, komputer dostaje pierdzielca. Nie wie, co ma zrobić w tym momencie. Czy ma to sidestepować, czy ma się zmieniać, czy ma, nie wiem, w jakikolwiek sposób to uniknąć.
W ogóle kiedy... O właśnie, Jack robi tego swojego właśnie super ciosa, że tak to sobie nazwę. <laughs> Super ciosa, język polski, yeah. Są wydawane takie odgłosy, co nie, kiedy on już próbuje tak ciepnąć. I kiedy po prostu słyszę te odgłosy, od razu mi się przypomina charakter select w Tekkenie 3, czyli wybór postaci oczywiście. I kiedy zmieniamy sobie po prostu portrety tych postaci, co nie, to jest taki odgłos i ja mam wrażenie, że po prostu kiedy któryś z Jacków chce właśnie uderzyć tą łapką przy tym ciosie, to wtedy właśnie ten odgłos jest zmieniania portretu postaci. Nie wiem, tak jakieś wrażenie odnoszę dziwne. Ua! Oczywiście warto wspomnieć, że Gunjacka wybrałem sobie na tych takich oryginalnych kolorach z Tekkena 3, bo właśnie w tagu, tak jest, ten cios też tutaj jest, <laughs> to odliczanie do 5. Bo warto wspomnieć właśnie, jeżeli chodzi o te stroje, to dużo postaci, a w szczególności postacie z Tekkena trójeczki, dostali też kilka innych kolorków do tych drugich strojów, no do swoich kompletów stroi, o, tak powinienem powiedzieć. Latanko, cyk. Widzicie, jak komputer to łyka jak pelikan, dosłownie, nie? Gdzieś tam, nie wiem, trafiłem w kitkę Leja i jakoś go tam zabiłem, no. Zadałem jakieś tam obrażenia. Od razu przytulasek na start. Pani Jun, proszę się przestać kręcić, bo to jest bardzo niemiłe, naprawdę. Bardzo lubię panią. Fajnie by było, jakby panią dodali do Tekkena 7. Grałbym. Panie Lee, pan się uspokoi. Fajny ma pan gajerek. O, widzicie? Słyszeliście? Troszeczkę może zagłuszyłem w tym momencie, ale to jest właśnie ten odgłos, ten pim pim. Właśnie z wybierania postaci. Czego mi tak kucasz, Lee, ty mendo siwa? I myk, tak jest.
I przytulasek. O, panowie jakie synchro tutaj ładne mieli. Ładna synchronizacja. Lecimy tutaj. No, komputer się nadziewa na ciężar prototypa. Prototype Jack. W ogóle całe szczęście, że oni tego prototypa zmienili, jeżeli chodzi o design, bo to jak wyglądał w jedynce, to było <laughs> ała, no bolało. A tutaj całkiem, znaczy ta jego druga wersja, że tak to sobie nazwę, jest całkiem okej, fajnie wygląda. Ta czapeczka, okularki, fajnie, fajnie to wygląda. Dobra, teraz będzie pan Bruce i Alex. Okej. I? Nie, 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 chyba nie załaduję nikomu tego ciosu. Świetnie, jeszcze nie trafiłem. No nie! Nie, nie, Alex! Ty cholero, ty. <laughs> Nie lubię cię. I przytulasek, i po nóżkach, tak jest. One. <laughs> One, one. Lecimy. No i komputer się sam na to nadziewa, sam po prostu mi wchodzi pod nogi, jakby miał, nie wiem, zaprogramowane. Naprawdę. Prototype Jack tutaj z zapożyczonymi ciosami od pana Heihachiego. Myk, myk. No jakby wstał i te... O, lopery! Tylko że no nie wybiłem sobie, a szkoda. O, zablokował mi to. Nice, ładnie, ładnie. Rzucik. No, panie Alex. Podnieść takiego kloca. Nieźle. <laughs> Stage szósty. Paul i Nina.
Round one, fight!
O, widzicie? Na przykład ten cios, co zrobiłem przed chwilą, ma strasznie mały zasięg, a teoretycznie jest to jedna z kar Prototype Jacka. Czyli ten właśnie Punish. O, ale mnie tutaj nie dosyć, że rzuciła, to jeszcze mnie pięknie tutaj obeszła. Nieładnie Nina z twojej strony, bardzo nieładnie.
Cyk, cyk, dobra, ekstra. Deadfistik. Ten cios na przykład duży damage zadaje, nie jest taki zły. W ogóle te ręce tego prototypa. <laughs> Coś śmiesznego. Teraz wyobraźcie sobie, że wasze ręce tak chodzą. <laughs> Nie, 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 nie. Nie ma opcji, żebym trafił. Zmienimy sobie. No. <laughs> Sam mi komputer pod to wchodzi, sam dosłownie. Ja nic nie muszę robić, nic nie muszę mu kazać. Stage 7. Jack dwójeczka, Jack 2 i Heihachi. W porządku. O, potańczmy sobie, czemu by nie? Hits. O, w ogóle ten, nie przewróciło to Jacka 2 swoją drogą. Może dlatego, że pod takim kątem upadłem na niego. Możliwe, możliwe. No i świetnie. <laughs> Lecimy, lecimy. Lecimy tutaj. <laughs> Jest dobrze. Pyk. No, no. O, Heihachi mówi, <laughs> powiedział takie, nie będziesz kradł mi ciosów. <laughs> No widzicie, Prototype Jack, ogólnie Jacki są dużymi postaciami, co nie? Więc teoretycznie powinni mieć zasięg. A tutaj co po niektóre ciosy gubią. Olu go wywaliło. <laughs> Ładnie, ładnie, ładnie. Dobrze, final stage będzie teraz, czyli pani Unknown. W porządku. Jedziemy. Jedziemy z koksem. Nie ma kankanów od pani Unknown. Kankany takie są. Są to oczywiście dwa takie ciosy. Jeden jest na low, więc trzeba to kucać. Ale tutaj ominęła bardzo ładnie. Przyjęła teraz postawę Hwoaranga. O, o tym ciosie kompletnie zapomniałem. Fajnie wygląda.
Hyc. Oj. No to jeszcze raz lecimy. Oj! Dostałem trochę w pupę. Dobra, troszeczkę tym prototypem. W końcu to jest jego odcinek. Oj. 8 sekund. Ale tutaj Jack, Gun Jack wyjaśnia. W ogóle mina, jak on wkurzony leci, taki yeah, motherfucker. Dobra, pomijamy sobie te replaye i zapraszam was do filmiku końcowego Prototype Jacka. Ten film był bardzo długi, co nie? I był bardzo, bardzo ciekawy. Jasne. <laughs> Dobrze, tak więc cóż, to było na tyle. No, filmik końcowy raczej nie zainteresujący. No ale cóż, no takie też bywają. Tak więc cóż, standardowo, ja byłem Nero, dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, zapraszam też do innych materiałów na tym kanale. Na razie, cześć i yo!